Jak sobie radzić ze stresem? Zanim powiem o trzech technikach, które pomagają w konkretnych sytuacjach, które nas stresują, pomagają zapanować nad stresem, to chcę powiedzieć o czymś, co jest bardzo ważne. A zacznę od historii, którą opowiedziała mi jakiś czas temu nasza znajoma. Lata temu, kiedy poszła do lekarza, bo bardzo bolał ją kręgosłup, zapytała tego lekarza: panie doktorze, a może ja powinnam chodzić na jakieś rehabilitacje, może jakieś masaże mi pomogą? Lekarz spojrzał tak na nią i mówi: proszę panią, pani pójdzie na rehabilitację, pani tylko tego rehabilitanta zmęczy. Pani nie są potrzebne masaże, tylko regularne ćwiczenia. Musi pani zacząć się ruszać, chodzić, spacerować, jeździć na rowerze, ćwiczyć. To jest pani potrzebne, a nie rehabilitacja, jak już pani nie może usiedzieć czy tam ustać. I ona opowiadała to kiedyś na takich ćwiczeniach właśnie, na które chodzimy. I to było coś, co też było gdzieś bliskie większości z nas, tych kobiet, które ćwiczyłyśmy, że dopiero jak zaczynamy czuć objawy, wtedy myślimy o tym, żeby coś zrobić. Najlepiej, żeby to było proste, krótkie i skuteczne, czyli pokaż mi jakąś metodę, która pomoże zapanować nad stresem, to wtedy będę zainteresowany. W ogóle ludzie kochają cudowne recepty, cudowne metody, żeby im obiecać jak najlepiej, najwięcej i jeszcze do tego zagwarantować, że nic nie będą musieli robić. Tak łatwo nie jest. To, co chcę dzisiaj powiedzieć o stresie wcześniej, zanim powiem o tych technikach, które są naprawdę przydatne, które są potrzebne, tak samo jak bardzo przydatne, potrzebne i super jest taka terapia manualna, kiedy idziesz do kogoś i ktoś zrobi taki profesjonalny masaż. Pierwsza rzecz to jest profilaktyka. Potrzebujemy nazwać pewne rzeczy, bo nazywanie rzeczy pomaga nad nimi zapanować. Więc potrzebujemy zdobyć pewną wiedzę, nazwać pewne rzeczy, czym jest stres, czy on jest potrzebny, w jakich sytuacjach jest przydatny, w jakich nie jest przydatny, kiedy powstaje, co nas stresuje. Są sytuacje, które nas stresują i są one tylko wytworem naszej wyobraźni, takim subiektywnym odczuciem, które powoduje stres. Tak jak się mówi, że ja generalnie, kiedy tłumię emocje, nic na zewnątrz się nie dzieje, tylko mój żołądek rejestruje wynik. On doskonale wie, jaki jest poziom stresu. Na zewnątrz może nic nie widać, a żołądek wszystko rejestruje. Jednym rejestruje żołądek, drugim rejestruje głowa, trzecim bardzo pocą się ręce, czwartym jakieś tam inne są Symptomy stresu, tego, co sprawia, że czujemy dyskomfort, czasami taką bezradność, czasami takie poczucie, że zaraz wybuchniemy. Są też takie sytuacje, które są realnym zagrożeniem. Kiedy jest realne zagrożenie, nie wiem, pojawia się ktoś, kto chce Cię uderzyć, albo jadący samochód, czy dopóki nie odejdziesz od tego realnego zagrożenia, to trudno jest się uspokajać. Co ci z tego, że się uspokoisz i umrzesz spokojnym, tak? Jeśli potrzebne jest konkretne działanie. Więc różne są definicje, jakieś też powody stresu, a co my możemy robić, żeby z tym stresem sobie radzić, żeby zapobiegać stresowi, zanim pojawią się jakieś paraliżujące albo bardzo negatywnie wpływające na nas objawy. Pierwsza rzecz to to, co wspomniałam wcześniej. Kiedy coś nazywamy, zaczynamy nad tym panować. Więc co możemy robić, żeby wpływać na panowanie nad tym, co się dzieje w naszym życiu? Po pierwsze, pozbądź się syndromu ofiary. Ofiara, sposób takiego patrzenia na życie z pozycji ofiary, to jest ten sposób, kiedy coś się wydarza, a pierwsza myśl, która przychodzi do głowy, to wszystko przez nią, to wszystko przez niego. Jestem taka nieszczęśliwa, bo mój mąż to i to i to. Gdyby on był inny, to by było inaczej, a ja jestem taka biedna i umęczona. Wszystko to przez dzieci, wszystko to przez innych, to pracownicy, to pracodawca, to ktoś. Ktoś jest winien. Więc jakby pierwsza opcja, ktoś jest winien, szukamy winnego. I to jest taka sytuacja, w której po prostu reagujemy na to, co przynosi życie. Ciągle reagujemy. Nie ma w nas takiej postawy, że to ja decyduję, że to ja chcę działać, że to ja biorę odpowiedzialność, że ja szukam rozwiązania, tylko mamy postawę, oni są winni. Gdyby coś tam się ułożyło inaczej, gdybym żyła w innym kraju, gdybym to, gdybym tamto, to by było lepiej. I druga skrajność, ja jestem beznadziejna, ja się do niczego nie nadaję, ja po prostu, mi się nigdy nie uda. Widzisz? To jest kolejna sytuacja, która potwierdza mi tylko to, że ja jestem skazana po prostu na to, żeby zawsze już tak było. Ja nigdy nie znajdę tej pracy, ja nigdy się nie nauczę jeździć samochodem, ja nigdy nie będę szczęśliwa w małżeństwie, ja nigdy, ja nie dam rady, mi się nie uda. Więc to jest druga sytuacja.
I my mamy to jest taka też fajna zasada, którą możesz wykorzystać u siebie w domu. Ja mam taką zasadę, szukam rozwiązania, nie szukam winnego. Kiedy widzę na stole rozlane mleko, rozlany sok, to ja nie pytam, kto to zrobił, kto to wylał, kto to zrobił, tylko pytam, kto pościera, kto posprząta. To jest zupełnie inne patrzenie na świat i też pokazuje chłopakom, że mnie nie interesuje, kto jest winny. Mnie interesuje, żeby było naprawione. Szukamy rozwiązania. Jest trudna sytuacja, szukam rozwiązania. Jak można zapobiegać stresowi? Podzielę tutaj nasze życie na takie trzy sfery. To będzie sfera ciała, to będzie sfera umysłu, myśli i emocje. Na takie trzy dziedziny. Pierwsze, jeśli chodzi o nasze emocje, jak możemy zadbać o nasze emocje, to jest przebywanie z ludźmi, którzy wpływają na nas pozytywnie. To jest czytanie, oglądanie, słuchanie rzeczy, które wywołują w nas taki miły nastrój. To może być też taka sytuacja, że budzisz się rano i po prostu się uśmiechasz, a ten uśmiech wpłynie na Twoje nastawienie, a pozytywne nastawienie to już jest taka zachęta do tego, żeby działać i panować nad swoim życiem. To są takie sytuacje, kiedy włączamy sobie muzykę, która nas relaksuje, kiedy też zdajemy sobie sprawę, nazywamy sobie emocje, które do nas przychodzą i tutaj też te emocje, które wcale nie wywołują z takiego błogostanu, tylko nazywamy rzeczy. Teraz czuję złość, teraz jestem rozczarowana, teraz jestem wściekła, teraz jestem smutna. Po prostu nazywam swoje emocje po to, żeby zdać sobie sprawę, może jeszcze nie wiem, co z tym zrobić, ale zdaję sobie sprawę, co czuję. I że to ja czuję i że to niekoniecznie nie wchodzę w ten syndrom ofiary, tak, że oni są winni albo ja beznadziejna, tylko tak jest, sprawdzam, jak jest. Odnośnie myśli, to jest czytanie, karmienie się rzeczami, które wpływają pozytywnie. Ja bardzo lubię książkę Moc pozytywnego myślenia Normana Vincenta Peale'a. To jest książka napisana przez pastora, który opowiada o tym, jak kiedyś jako młody chłopak, to pewnie znacie tą historię, nieraz ją opowiadam gdzieś w nagraniach, jako młody chłopak szedł do szkoły i powtarzał jakiś wiersz. Zanim szedł nauczyciel i słyszał, że on świetnie powtarza wiersz i ten nauczyciel myśli sobie, wow, dobra, dzisiaj jest ten moment. On zawsze beznadziejnie mówi, jak są, nigdy się nie uczy, beznadziejnie wychodzi na tych wszystkich w wypowiedziach publicznych, więc dzisiaj go zapytam. No i są w klasie, nauczyciel pyta, no to Norman, teraz ty. Norman staje przed klasą i y, a, y. I ten nauczyciel już z takiej bezradności po prostu zaczął na niego wrzeszczeć. Mówi, przestań, ty po prostu, widziałem, szedłeś do szkoły i wszystko mówiłeś elegancko, a ty przestań tak źle o sobie myśleć, przestań mieć takie myślenie, zacznij w końcu myśleć o sobie dobrze, bo ty stajesz tutaj przed ludźmi i nie umiesz wydukać i znowu masz pałę, a tak mógłbyś dostać piątkę, przecież słyszałem, że potrafisz ten wiersz. I on, to nie był najlepszy sposób, żeby wpłynąć dobrze na młodego człowieka, ale ten Norman wracał do domu i mówi, Boże, tak dudniły mu te słowa, zacznij myśleć o sobie dobrze. I on zaczął, ponieważ był synem pastora, zaczął szukać w Biblii wszystkich takich myśli dobrych na temat, które Bóg mówi na temat człowieka i zaczęło go to budować, a później już jak sam był dorosły, też został pastorem i w wielu, wielu sytuacjach właśnie mówił ludziom o tym, żeby jak mogą budować właściwy obraz siebie, jakby właściwe myślenie na swój temat i też patrzenie na rzeczywistość. Czasami bardzo łatwo interpretujemy rzeczywistość właśnie z pozycji ofiary, zamiast interpretować rzeczywistość, to co widzimy z perspektywy takiej szansy, odpowiedzialności, trochę przez ten test kamery, czyli to, co nagrałaby kamera, nie to, co mi się wydaje, tylko to, co widzę rzeczywiście, co nagrałaby kamera. I druga taka rzecz to, kiedy patrzymy na rzeczywistość, to przez pryzmat takiego naszego nastawienia, wiary, niewiary i kiedy czytamy pozytywne rzeczy, to dostajemy też większej siły, żeby przechodzić przez sytuacje, które nas stresują. Więc to jest myślenie. I trzecia rzecz, ciało. Co można robić? Wiemy, że ruch rozładowuje stres, że ruch powoduje, że wytwarzają się, uruchamiają się w nas hormony szczęścia, endorfiny i po prostu jesteśmy bardziej zadowoleni, ale też nasze ciało, mięśnie odpoczywają. Tylko że jeżeli ktoś już przyjdzie do sytuacji stresowej, to wtedy wygrywają nawyki. Wygrywa to, co jesteś przyzwyczajony robić. Czyli jeśli przyzwyczajasz się przez lata, że sytuacja stresowa wymaga od ciebie, powoduje, prowokuje cię do tego, żeby zjeść cukierka jednego, drugiego, piątego, zapalić papierosa, takie rzeczy, to wiadomo, że to do tego będziesz uciekał. Więc jeżeli ćwiczysz, powtarzasz sobie przy tym, że to jest dla ciebie dobre, że to przynosi ci spokój, że to przynosi ci radość, że te ćwiczenia są czymś, w jaki sposób możesz o siebie zadbać, to później jesteś przygotowany na ten moment stresu, żeby zrobić coś właściwego. Zamiast zjeść cukierka, pójść na spacer, pojeździć rowerem. I przechodzimy do konkretnych technik. To jest Opowiedziałam to bardzo pokrótce, nie chcę tutaj robić całego szkolenia, warsztatu o stresie, ale i tak chcę Ci dać trzy takie techniki, które pomagają w tych właśnie trzech takich sferach poradzić sobie ze stresem. Pierwsza, kiedy przychodzą negatywne myśli, kiedy przychodzą myśli, które pchają w stronę oskarżania innych albo oskarżania siebie. Wiadomo, zatrzymuję się w ten sposób, że myślę, nie szukam winnego, szukam rozwiązania. A jak mogę szukać rozwiązań? Przygotuj sobie swoją listę sukcesów. Przygotuj sobie rzeczy, z których jesteś zadowolona, coś, co Ci się w życiu udało. Trudne sytuacje, w które przeszłaś, ale udało Ci się je przejść. A nawet jeśli sama nie masz takich trudnych sytuacji, które przeszłaś, z których jesteś dumna, to pomyśl najpierw na początek o takich sytuacjach, które ktoś przeszedł i się tym podzielił, że udało się. Masz zdać maturę i to jest doświadczenie, którego jeszcze nie przeszłaś. Ale wiesz, że twoja siostra, starsza siostra, koleżanka, kuzynka, ktoś tam w niedalekiej przeszłości zdali maturę. Dowiedz się, jak to było, jak poradzili sobie ze stresem. Czy wiadomo, że to będzie większe przygotowanie, to też to jest ten zewnętrzny czynnik, który niweluje stres, ale chodzi też o to nastawienie, tak? Jak się uczyli, jak to przeszli, że był pozytywny wynik, więc zmiana myślenia. I warto sobie przygotować taki obraz, takie doświadczenie, które często przywołujemy do naszej pamięci, które jest gdzieś blisko w nas. Bo w sytuacji stresującej potrzebujemy konkretnego narzędzia, weźmiemy to, które jest najbliżej. Jeśli chodzi o emocje, jest takie powiedzenie, że jeżeli jest konflikt między wolą a emocjami, to i wtedy są w kontrze jakieś myśli, a wyobraźnia, to zawsze wygra wyobraźnia. Wyobraźnia, która jest odpowiedzialna też, ma duży wpływ na emocje. Więc fajny taki przykład ja ostatnio zaobserwowałam gdzieś tam u naszych chłopaków, jak oni się bardzo drażnili, tak jeden z drugim trochę walczyli ze sobą. I jeden z synów mówi do drugiego, że no, przypominał mu trudną sytuację, która wywoływała w nim złe emocje. I powiedzmy, że to było hasło matematyka, że dostał dwóje z matematyki i to było hasło matematyka i ten młodszy chodził i matematyka, matematyka, żeby ten się wściekał i wkurzał. A ten starszy, ten mu mówi matematyka, nie myśl o matematyce i chciał go jakoś tam sprowokować. A ten starszy podszedł, wziął pluszaka, ma takiego, on bardzo lubi psy, wziął takiego pluszaka pieska i wrzucił go do góry i mówił sobie, ale ja kocham tego pieska, pieski są takie fajne. Wyobraźnia U dzieci jest tak, że biorą coś fizycznego, tak jest im najłatwiej, ale my możemy mieć w wyobraźni jakiś obraz, który będziemy przywoływać. To może być jakieś wspaniałe wspomnienie, to może być coś, co przeżyliśmy, jakieś miłe chwile, takiego relaksu, takiego spokoju. To mogą być rzeczy, które sobie wyobrażamy, bo tak naprawdę mózg do końca nie odróżnia, czy coś się wydarzyło, czy coś jest tylko w naszej wyobraźni. Dla niego sygnał jest taki jakby podobny, taki sam sygnał, czy coś przeżyłeś, czy czegoś nie przeżyłeś. To ma negatywny skutek, kiedy chodzi o te nasze lęki. Jak się zamartwiamy, to nasz mózg bardzo traktuje to poważnie. Nieważne, że to nie wydarzyło się, tylko jest naszym wyobrażeniem czegoś strasznego. Stres jest realny, to subiektywne odczucie, ale to ma też pozytywny efekt. Możemy sobie wyobrażać jakąś rzecz i ona będzie przynosiła pozytywne emocje do naszego życia. Tylko tutaj też mówię, trzeba mieć coś przygotowanego, coś na wyciągnięcie ręki, coś, co wiesz, że budzi coś w tobie lęk, przygotuj sobie obraz, jakieś wspomnienie albo wyobrażenie, które będzie ten lęk uspokajać. Jeśli chodzi o ciało, ja uważam, że oddychanie, taki świadomy oddech, to jest coś, co bardzo dobrze wpływa na nas, kiedy od takiej strony też fizjologicznej, po prostu kiedy nabieramy powietrza, kiedy nasz mózg jest dotleniony, to inaczej nam się myśli, ale chwila takiego leżenia, relaksu, nawet powtarzanie sobie czegoś, co nas też uspokaja. Ja lubię takie zdanie, że wszystko jest tak, jak być powinno. Na początku wydaje się to dziwne, durne i na początku jesteśmy spięci, zbuntowani może, ale jak spokojnie oddychasz tak bardzo głęboko i powtarzasz sobie, wszystko jest tak, jak być powinno, to z czasem wyłącza ci się ten taki tryb reaguj, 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 że wszystko, co przychodzi, to ty musisz reagować. Włącza się bardziej taki tryb, ja jestem tu, ja teraz leżę, za chwilę wstanę, za chwilę zrobię, za chwilę pójdę, albo jak nie ma możliwości, żeby położyć, to siedzę, za chwilę zareaguję, ale teraz biorę kilka oddechów i mówię sobie, że wszystko jest tak, jak być powinno. Nie szukam winnego, nie ja nie jestem winna, nie inni są winni, tylko szukam rozwiązania za chwilę, a teraz się uspokajam. To są takie trzy techniki, jest ich oczywiście więcej. Zachęcam Cię do tego, żebyś nie tylko reagowała, ale żebyś tworzyła, kreowała swoją rzeczywistość. Jeśli interesuje Cię temat rozwoju osobistego, jeśli interesują Cię inne nagrania z tej dziedziny, to zapraszam Cię na mój kanał. Możesz go zasubskrybować, wtedy będziesz otrzymywała powiadomienia też o najnowszych filmikach. Ale zapraszam Cię też tak na moją stronę bożenaburzyńska.pl. Tam też możesz dokonać zakupu mojej najnowszej książki Bliżej siebie, bliżej marzeń. Tam jest dużo też takich elementów dotyczących tego, jak nie być ofiarą, a być osobą wdzięczną i też tego, jak kreować swoje życie i nie być ofiarą, ale twórcą swojej przyszłości. Zapraszam Cię i powodzenia.